Witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, dlaczego Ojciec Pio odmawiał rozgrzeszenia. Bardzo. Ale Ciebie na wstępie proszę właśnie, polub filmik. Poproś Ojca Pio o błogosławieństwo dla tego kanału, dla tego dzieła promocji nabożeństwa do świętego Ojca Pio w Polsce. Po to jest właśnie ten kanał, aby codziennie podążać śladami Ojca Pio. Podążamy za cudami, za historią jego życia, poznajemy go codziennie właśnie, bo codziennie są nowe odcinki, nowe filmy o tym wielkim świętym. I też się właśnie dlatego proszę, zachęcam, subskrybuj kanał, aktywuj powiadomienia, te dzwoneczki teraz są na YouTubie. Czemu? Bo wtedy bardzo łatwo codziennie właśnie podążać, bo codziennie są nowe filmy. A za tych, co subskrybują kanał, jest co miesiąc zamawiana msza święta, najświętsza ofiara mszy świętej. No i przechodząc tak do tematu, ja czytam wciąż tą książkę, jeszcze nie zakończyłem, no już jestem na drugim tomie. To jest książka Luigi Peroni, Ojciec Pio. Tak to wygląda. Nie wiem, zobaczycie. O, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. <laughs> Nakreśliłem ją, jak widzisz, sobie tutaj kreślę tą książkę, bo bardzo jest wiele ciekawych historii z Ojca Pio. Ojciec, duchowy syn, dużo dokumentów, tutaj widać, przebadał wiele rzeczy i świadków przepytywał się i innych. Jak duchowy syn, to znaczy, że właśnie miał też kontakt z Ojcem Pio osobiście i wiele spraw bardzo ciekawie opisuje. Bardzo taka biografia, no to jest łącznie 600 stron, więc no taka przygoda na parę miesięcy z Ojcem Pio. I bardzo jestem pod wrażeniem. Bardzo jestem pod wrażeniem Ojca Pio, bo święty naprawdę wiele miał problemów, wiele trudów Ojciec Pio przenosił przez całe życie i pokazuje, jak święty sobie z nimi radzi, z Bożym pokojem, właśnie po Bożemu. Akceptuje wiele rzeczy właśnie, a czy cierpienie, jakie dostaje, nie mówię, że jest bezczynny Ojciec Pio, ale walczy właśnie, walczy, akceptuje to, bo widzi w tym wolę Bożą. I taki temat właśnie przyszedł właśnie, relacja Ojca Pio po pierwsze właśnie z ojcem Carmelo, z Cesano. On był przełożonym Ojca Pio i w gruncie rzeczy nie robił problemów dla apostolatu Ojca Pio. Pomagał mu wręcz, tak powiem. No nie robił żadnych problemów, więc w tym, ale było między nimi takie wręcz nawet drobne utarczki. I właśnie jedną z takich kwestii było to, że Ludzie przychodzili, skarżyli się do przełożonego, że ojciec Pio nie daje im rozgrzeszenia. Właśnie o tym pisze właśnie tutaj Luigi Peroni. Innym razem rolę, bo tutaj wcześniej <laughs> ojciec Pio wytykał mu, to też właśnie w sumie nawet przeczytam, bo ojciec Pio właśnie wytykał mu czasem właśnie takie drobne rzeczy. I on tak właśnie ojciec Pio mówi pierwszo do ojca Carmela: słuchaj, kiedy masz zamiar udzielić komuś nagany publicznie, na przykład w refektarzu, ojciec Carmelo natarł uszu jakimś braciszkom, błagam cię, powiedz mi o tym, to przyjdę później. Dzisiaj na przykład, kiedy musiałem patrzeć na tych dwóch młodzików jedzących na klęczkach, nie mogłem wytrzymać, aż do tej pory w żołądku coś mi się przewraca. To, co jadłem, zalega mi w żołądku. Rozumiem, że to była wyjątkowa sytuacja, a jednak nie potrafię się przyzwyczaić. To widać też, jak ojciec Pio był miłosierny, jak wiele właśnie był wyrozumiałym ojcem i dla tych młodzików chciał być wyrozumiały, nie mógł znieść, jak właśnie byli ukarani tak publicznie. Widać dla niego to, dla jego serca wiele to troski przyciągało. Ale teraz właśnie <laughs> role się odwracały i to ojciec Carmelo teraz znów go upominał, w końcu był jego przełożonym. I właśnie innym razem role odwracały się. Tym, który przysparzał cierpień, stawał się ojciec Pio. Cierpiącym zaś stawał się gwardian. Wielu ludzi skarżyło się gwardianowi, że ojciec Pio odmówił im udzielenia rozgrzeszenia po spowiedzi. Właśnie o tym już wspominałem. A więc no. I ojcze, muszę ojcu powiedzieć jedną rzecz. Ci biedni ludzie bez rozgrzeszenia. Właśnie ojciec, jak to jest, że oni nie mają rozgrzeszenia? Dobrze, łagodnie przerwał ojciec Pio. Porozmawiajmy więc o tej drażliwej i bolesnej kwestii, najboleśniejszej dla wierzącej duszy. Posłuchaj, mój synu, stosuję tę metodę wobec określonych dusz, żeby nimi wstrząsnąć. Ciekawe, ojciec Pio omawiał rozgrzeszenie dla określonych dusz, żeby nimi wstrząsnąć. Jeżeli chodzi o pewne grzechy, przechodzi się łatwo od spowiedzi do grzechu i od grzechu do spowiedzi. Traktuje się wtedy spowiedź no jak pralkę taką. Od grzechu do spowiedzi, od spowiedzi do grzechu. Grzeszy się, spowiada się, dostaje się rozgrzeszenie, a potem wraca się do grzeszenia. Idzie się znowu do spowiedzi, otrzymuje się rozgrzeszenie. Staje się to rutyną, przyzwyczajeniem. Natomiast dusza, która nie dostanie rozgrzeszenia, doznaje duchowego wstrząsu. Po drugie, dla duszy jest to bodziec do prawdziwego wyjścia na prostą drogę i do dobrego wykorzystania wszystkich narzędzi zbawienia. Można w tym miejscu oponować, twierdząc, że czasami penitent może już nie wrócić.
Biorąc to pod uwagę, zadałem sobie pytanie, czy lepiej jest przyzwyczaić penitentów do grzeszenia i spowiedzi, która w gruncie rzeczy była świętokradztwem ze względu na brak szczerego postanowienia poprawy lub brak skruchy, czy też dać im poznać, że znajduje się w niełasce u Boga. Preferuję ten drugi wariant. Oczywiście taki odesłany przeze mnie bez rozgrzeszenia może pójść do innego kapłana, lecz ja nie czuję się na siłach, aby mu go udzielić. No. Temat, jak widzicie, rozgrzeszenia i postanowienie poprawy. Jak widzisz, Ojciec Pio bardzo poważnie traktował ten sakrament, bo to jest sakrament. To Pan Jezus przez kapłana udziela rozgrzeszenia. Dlatego nigdy nie idźmy do spowiedzi bez postanowienia poprawy. I ojciec Amort też właśnie wielokrotnie przyjeżdżał do San Giovanni Rotondo i też pokazuje, jak on mówi, że ludzie tam często chcieli iść do spowiedzi. Dlaczego? Bo te grzechy, które normalnie u innych kapłanów wypowiadali od tako, tam u ojca Pio bali się wypowiedzieć. Jakieś drobne nawet przewinienia, jakieś, dla nich to były drobne grzechy normalnie, a na co dzień jak szli do ojca Pio, to nagle stawali jakby przed trybunałem, jak na sądzie ostatecznym. Widzieli wagę grzechu. Każdy grzech obraża Pana Boga, dlatego jest bardzo ważne, to bardzo też nas powinno motywować, że tak powiem. Jeżeli ja obrażam Boga, to staję się Jego nieprzyjacielem, więc powinienem chcieć znaleźć każdy środek, każdy sposób, aby wyjść z tego. Pierwsza sprawa, módl się do Ducha Świętego o łaskę, aby nawrócić się, aby też znaleźć sposób do wyjścia z tego biednego stanu, jakim jest grzeszenie. Tyle mam dzisiaj dla Ciebie, przyjacielu. Proszę Ciebie, subskrybuj kanał. Subskrybuj kanał. Subskrybuj znaczy się podążaj codziennie za Świętym Ojcem Pio, za, jak to mówię, jego śladami, aby bardziej poznać Ojca Pio. Miej do niego nabożeństwo, odmawiaj litanię i polub filmik. Poproś go o błogosławieństwo dla tego kanału, dla siebie i sam mnie też się pomóc, jeżeli możesz. O zdrowaśkę proszę, bo to bardzo, bardzo ważne. Najlepiej od razu po filmiku. I jeszcze sprawa, komentarze. Zostaw komentarz, co myślisz o tym filmiku, o czym byś chciał, żeby były kolejne filmiki. Zadaj jakieś pytanie. Mam nadzieję, że Matka Boża doprowadzi, żebym mógł na nie odpowiedzieć. I widzimy się już jutro. Salve Maria. Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
Nomine Deus, Padre, Figlio, Spiritus Sanctus.